Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony Chrome Midas i widzimy się w kolejnym unboxingu. Jest to unboxing nie byle jaki, bo od bardzo wyjątkowej osoby. Jeśli jesteście ciekawi, to zostańcie ze mną. Moi drodzy, mam już tutaj paczuszkę. Jest to paczka niezbyt duża, tak naprawdę paczka z próbeczkami. Jednak są to próbki niszowe. Paczka wygląda w ten sposób, ponieważ była tutaj przyklejona etykieta, którą zdarłem przed kilkoma chwilami. Z tej strony tak, jest to tutaj niebieska taśma, oczywiście tutaj tak. No ale myślę, że interesuje Was zarówno to, co jest w środku, jak i pochodzenie tego cudeńka. Zacznę może od tego drugiego. Jeśli chodzi o pochodzenie, to jest to bardzo wyjątkowa osoba, tak jak wspomniałem, osoba, która jest prawdziwym pasjonatem, która interesuje się perfumami, pięknymi zapachami, a przy okazji wykonuje niesamowite zdjęcia. Nigdy nie przypuszczałbym, że się zakolegujemy, że będziemy w stanie mieć tak dobry kontakt ze sobą. To jest dla mnie bardzo miłe i bardzo cieszę się, że powiedzmy z każdym tygodniem, z każdym miesiącem znamy się coraz lepiej, wymieniamy się też doświadczeniami na temat zapachów i myślę, że znaleźliśmy jakiś punkt porozumienia. No i jakiś czas temu też wymieniliśmy się zapachami. Ja wysłałem jemu, on wysłał mi i właśnie to jest ta paczuszka, która przyszła do mnie od tego wyjątkowego człowieka. A kim jest ta tajemnicza postać, moi drodzy? No, to jest Michał Conneryfan. Michał Conneryfan, który oczywiście pojawiał się już tutaj na kanale. Użyczył oczywiście zdjęć flakonów, między innymi do zapachów wiedźmińskich Alana Balewskiego, którego również bardzo serdecznie pozdrawiam, jeśli będzie to oglądał. Myślę, że obaj panowie są na bardzo, bardzo wysokim poziomie intelektualnym, ale nie tylko, po prostu są dobrymi kolegami, więc dzisiaj paczka od Michała. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Michał, dziękuję jeszcze raz za, za to, że znalazłeś czas na to, aby nadać mi paczuszkę. Bardzo się cieszę. Zobaczcie tutaj, jaka dbałość o szczegóły. Fajnie, że tutaj napisał bardzo fajny charakter pisma.
Natomiast no, wypadałoby już przejść do unboxingu, nie ma co przedłużać. Znajduje się tutaj kilka zapachów, których byłem bardzo ciekaw. No i dzięki Michałowi oczywiście będę mógł je poznać. Także sięgam teraz po nożyk i otwieramy. Dobrze. Także tak patrzę, gdzie tutaj góra. Fajna tasiemka niebieska. Zdarłem tylko tą etykietę. I tak się zastanawiam, w którym miejscu to otworzyć. Chyba tutaj. Trochę paczka poleżała niestety, no ale czas, moi drodzy, czas. Dzisiaj jest niedziela, kiedy to nagrywam. Także czasu jest więcej. Okej. A chyba tutaj z góry się otworzy, tak. Tak mniej więcej to prezentuje się po odpakowaniu. Odłożę sobie nożyk, nie wiem, czy będzie nam jeszcze potrzebny. I mamy tutaj już jakąś karteczkę na dzień dobry. I oczywiście same próbki, więc może otworzymy to wszystko i zaraz pokażę Wam i przeczytam, co my tutaj mamy. Bardzo fajne pudełeczko, twarde. Widać, że naprawdę nie jest to byle co, tylko fajnie, że to zostało opakowane w tak kompletny sposób. No i powiem Wam, że już pachnie teraz coś, pachnie dobrze. A wracając jeszcze do Michała oczywiście, to powiem Wam, że zaskoczył mnie bardzo na plus, dlatego że zawsze podziwiałem jego zdjęcia, zawsze podziwiałem gdzieś tam jego internetową twórczość. Natomiast jakiś czas temu, stosunkowo niedawno, wyszło to, że mamy bardzo podobny gust perfumowy, więc no bardzo jestem <laughs> zadowolony z tego, że podobne nutki zapachowe lubimy, podobnych nutek szukamy. I myślę, że Michał też jest mocno wkręcony w to, w ten świat zapachów przede wszystkim niszowych, no ale między innymi czarna porzeczka, między innymi jakaś taka inspiracja wolnością, lasem, to jest bez dwóch zdań potrzebne oczywiście, no i dużo również takich nutek leśnych, iglastych, jak chociażby jałowiec. Także no, ja również szukam czarnej porzeczki, jagód, tych klimatów, no i tutaj właśnie też takie zapachy się znajdą, mam nadzieję. No i przejdźmy jeszcze do karteczki, zobaczmy, co tutaj się znajduje, moi drodzy. Fajny papier, gładziutki, fajnie, fajnie. Zobaczmy, co też tutaj jest, co się tutaj czai, moi drodzy. Jestem też bardzo ciekaw. O, proszę bardzo.
Napisał nam tutaj coś. Kompozycja dostarczająca silnych doznań jest tym, czego szukam w każdej dziedzinie sztuki. Tworzenie perfum to sztuka łączenia kilku składników w jedno poruszające dzieło, jak malarstwo. Życzę wspaniałych doznań z kilkoma z moich ukochanych zapachów. Michał Conneryfan. Także tak mniej więcej to e, wygląda. Bardzo fajnie. Ładnie Michał pisze. Myślę, że tak też troszeczkę podobnie nawet do mnie. Także bardzo fajnie. Bardzo dziękuję za te kilka słów. Cieszę się, że nie, mogę mieć coś też na pamiątkę od ciebie. Na pewno zbieram też takie fanty, bo wiadomo, że Michał będzie kiedyś jeszcze bardziej znanym fotografem. <laughs> Więc wiecie, tutaj taki fant, powiedzmy, dla dobrego znajomego. Bardzo serdecznie ci dziękuję. No ale oczywiście będziemy i tak w kontakcie, więc myślę, że to jeszcze nie koniec. <laughs> Będziemy się tam pewnie wymieniać, mniej lub bardziej. Natomiast zobaczmy, jakie tutaj zapachy mamy. Ja powiem wam, że przeglądałem sobie, co tam Michał ma w kolekcji, no i właśnie zdecydowałem się na kilka, ale też powiedzmy, że ten chyba piąty był do wyboru z kilku, więc zobaczymy, który Michał wybrał. No i powiedział, że świetny wybór, że tak naprawdę wybrałem bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście tutaj tylko próbeczki, no w celu poznania zapachów. Nie chcę też tutaj, wiecie, nikogo, jakby to powiedzieć, no, no nie, że okradać, ale bardziej mi chodzi o to, że są to jednak zapachy dosyć drogie, są to zapachy, które y, swoje kosztują i które też znaczą bardzo dużo. Mają wiele wrażliwości, wiele wspomnień na pewno dla, dla naszego tutaj autora paczki. Wobec tego cieszę się, że mogę je poznać. Natomiast też myślę, że nieprzyzwoite byłoby z mojej strony, gdybym chciał jakoś bardzo dużo tego. Więc no dziękuję, dziękuję, że przysłałeś mi. Tak więc mamy, mamy tutaj oczywiście pięć zapachów. Zaraz sobie zobaczymy jakie. Jeden zapach jest taki, że jestem bardzo, bardzo ciekaw, jak on pachnie i mam tutaj na myśli taką jakby górę lodową, ale jest to oczywiście Neanderthal Light i właśnie tutaj pierwszy się tutaj wysuwa do testów. No i powiem wam, że to jest chyba zapach, zapach niedostępny w ogóle w Polsce. Ciężko go, myślę, w Polsce kupić, no ale Ale super, super, że akurat mogę go poznać. Neanderthal Light on się nazywa, to jest podobno zapach bardzo świeży, bardzo mineralny, więc no nie ma co ukrywać, że chyba tego jestem ciekaw zdecydowanie, zdecydowanie najbardziej. Zresztą również Michał powiedział, że jeśli będę potrzebował jakichś zdjęć do recenzji, do moich materiałów, to też nie ma problemu, ponieważ ma flakony, no to już kilka zdjęć pocykał, bardzo fajnie. Także no bardzo dobrze mieć takich świetnych znajomych, że możemy sobie nie tylko powąchać coś dobrego, ale i też wymienić doświadczenia, porozmawiać przede wszystkim na poziomie o pięknych zapachach, no bo to są raczej takie zapachy, o których mało kto słyszał, myślę. <laughs> Tutaj też jest zapach zielony, dosyć świeży, też o nim słyszałem bardzo wiele. Nie wiem, jak powinienem to wymówić. Shiso, coś takiego. Tak czy inaczej jest to marka Nomenclatury, zdaje się. Także też będziemy sobie testować ten zapach. Myślę, że też dosyć ciężko go gdzieś tam spotkać. Nie widziałem, żeby ktoś go rozbierał. No cóż. No cóż, tutaj mamy Enchanted Forest. To jest właśnie zapach, o którym Michał wspominał, że jest tutaj wspaniała czarna porzeczka. No i stwierdził, że koniecznie muszę poznać ten zapach, podobno jeden z jego ulubionych, więc myślę, że jest duża szansa, że na mnie również zrobi bardzo dobre wrażenie. Z tego co pamiętam, to jest tam bardzo bogaty skład. Mamy tutaj również Kaligna, tak to się chyba nazywa. Nie wiem, czy też dobrze to wymawiam. Nie przygotowałem się też za bardzo, dlatego że też nie wiedziałem na sto procent, czy uda się wysłać te, które ja prosiłem, być może jakieś inne, ale udało się te, które byłem najbardziej ciekaw, więc bardzo fajnie, bardzo miło z twojej strony, dziękuję jeszcze raz. No i oczywiście czuć, że jest to szkło, więc bardzo dobrze, nie lubię w tych plastikowych fiolkach, bo to jednak troszkę zmienia wydźwięk kompozycji, dlatego bardzo duży plus dla ciebie. No i ostatni zapach mamy Vanilia Paradox. Vanilia Paradox to jest chyba jeden z tych nowszych zapachów, z tych nowszych flakonów, które Michał nabył ostatnio, także fajnie. Ja myślę, że wanilia też całkiem fajnie w perfumach wybrzmiewa. No i tak mniej więcej to wygląda, moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda. Będziemy sobie testować oczywiście to wszystko. Jestem tutaj ogromnie ciekaw. Dzisiaj mam dzień nagrywania, więc myślę, że jeszcze O jednym z nich na pewno coś tam nagram, będę sobie sukcesywnie testował. Dzielił się oczywiście z wami moimi tutaj przemyśleniami, spostrzeżeniami. Szkoda, że już coraz zimniej, trzeba będzie niedługo ograniczyć mocno przyjazdy tutaj. Zresztą już bardzo mocno to ograniczyłem, dlatego że jest tutaj pomieszczenie na strychu i jest tutaj bardzo zimno, więc nie ma co się przeziębić. Rok temu też jeździłem do końca, można powiedzieć, do zimy i dostałem zapalenia oskrzeli. Więc w tym roku nie chciałbym popełnić tego błędu ponownie. Natomiast nie ulega wątpliwości, że taka paczuszka jest warta tego, aby tutaj przyjechać i nagrać te kilka słów. Tak naprawdę patrząc tutaj na ten piękny secik, sam zastanawiam się mocno, od którego zacząć. Wszystkie na pewno są ogromnie ciekawe. Dam tutaj jeszcze tak w kadrze, żeby fajnie było, od kogo mamy te mm, piękne zapachy. Także z mojej strony na dzisiaj byłoby to już na tyle. Jeszcze raz ogromne, ogromne podziękowania i uściski dla Michała Conneryfana. Bardzo się cieszę, że przysłałeś mi e, kilka zapachów, jak sam napisałeś zresztą, twoich ulubionych. Wobec tego na tyle, ile rozmawialiśmy, na tyle, ile nasz gust jest tożsamy, to myślę, że będzie bardzo, bardzo dobrze. Jestem tutaj naprawdę mocno nakręcony na testy i spodziewam się, że będą to strzały w dziesiątkę, więc wypadałoby tylko odkładać do świnki skarbonki i czekać na nowe flakony, które pewnie prędzej czy później się pojawią. Dziękuję Wam również za Wasz czas. To taki krótki filmik, krótki unboxing. Pozdrawiam serdecznie. Napiszcie też komentarze, czy znacie któryś z nich, a jeśli tak, to co o nich myślicie i o którym najbardziej chcielibyście usłyszeć. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Cześć, cześć.